Z badań właśnie, które przeprowadził Instytut Badaczy S W Research na zlecenie marki Gatta, wynika, że im starsza kobieta, tym, e, bardziej czuje się kobieco. Mało tego, wynika również z tych badań, że czterdzieści siedem procent kobiet, pięćdziesiąt cztery procent mężczyzn zdecydowanie podkreśla, że wygląd jest bardzo ważnym czynnikiem definiującym kobiecość. Cześć kochane, jestem dzisiaj bardzo podekscytowana, dlatego że jesteśmy właśnie na planie zdjęciowym, na który za chwilę Was zabiorę i nie mogłam wymarzyć sobie lepszych okoliczności właśnie do nagrania dzisiejszego odcinka o temacie kobiecości. Dlatego, że, e, przygotowałam właśnie już mojej klientce pełne zestawy ubrań do zdjęć, które wykonuje dzisiaj Kat Piwecka, mm, fotografka gwiazd. Jednocześnie będę chciała dziewczynom zadać też pytanie, także trochę je zaskoczę, a propos kobiecości, także koniecznie zostańcie ze mną i za chwilę zabieram Was na plan zdjęciowy. Jednocześnie, mm, zanim tam pójdziemy, bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, łapki do góry. Widzę też, że w komentarzach, ym, bardzo świadomie w ogóle też komentujecie, co, co mnie bardzo cieszy. Bardzo się cieszę, że budujemy tutaj taką społeczność świadomych kobiet, cudownych, takim, którym zależy na tym, żeby właśnie personalizować swoje szafy i żeby wyglądać dobrze. A jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie Cię witam. Ja mam na imię Agnieszka i jestem stylistką od osiemnastu lat i będzie mi bardzo miło, jeśli dołączysz do nas i razem z nami będziesz budowała ten kanał i klikniesz dzwoneczek oraz subskrybuj, aby właśnie otrzymywać też powiadomienia o nowych filmach i rozmawiać też ze mną i z dziewczynami w komentarzach pod filmami. No to co? Myślę, że mogę już Was zabrać na plan zdjęciowy. Chodźcie ze mną. Sesja odbywała się w przepięknej, starej, takiej odnowionej kamienicy z też cudowną klatką schodową, którą Wam, mm, także pokażę. No i przygotowałam dla Agnieszki takie kolorowe stylizacje, które do niej pasują, w których ona czuje się najlepiej, które właśnie też pokompletowałam, e, w takie pełne zestawy ubrań, które zmieniałyśmy sobie na bieżąco na planie zdjęciowym.
Cześć kochane, witam Was ponownie już po sesji z ciepłą herbatką, także zapraszam Was oczywiście na nią. Śmigajcie po herbatkę do kuchni i zapraszam Was na chwilę ze mną. Za chwilę też wrócimy do sesji oczywiście. Jednocześnie też przygotowując się do dzisiejszego odcinka, znalazłam pewne badania na temat kobiecości w internecie, z którymi też chciałabym się z Wami oczywiście podzielić. Z badań właśnie, które przeprowadził Instytut Badaczy S W Research na zlecenie marki Gatta, wynika, że im starsza kobieta, tym bardziej czuje się kobieco. Mało tego, wynika również z tych badań, że czterdzieści siedem procent kobiet i pięćdziesiąt cztery procent mężczyzn zdecydowanie podkreśla, że wygląd jest bardzo ważnym czynnikiem definiującym kobiecość. Oczywiście link do tych badań i do tego artykułu zostawię Wam też w opisie tego filmu. I zastanawiając się też nad tym, czy rzeczywiście tak jest, że im jesteśmy starsze, tym bardziej też czujemy tą swoją kobiecość i wiemy tak naprawdę, co nią jest. Zastanawiałam się właśnie też na przestrzeni tych kilku lat, osiemnastu już, jak mogę pomagać kobietom, z chęcią pomagam właśnie w dobieraniu ubrań, dzięki czemu czują się fajnie, dobrze ze sobą, też komfortowo w tym, co mają na sobie każdego dnia. I muszę powiedzieć, że rzeczywiście tak jest, dlatego że obserwuję, iż największa część kobiet, która się do mnie zgłasza, jest to przedział wiekowy od trzydziestu do pięćdziesięciu lat. Nie tylko oczywiście, jednocześnie to są kobiety, które zgłaszają się do mnie najczęściej i zauważyłam, że zgłaszają się dlatego, że zauważają u siebie już jakąś zmianę. Czują, że fajnie chciałyby właśnie wyglądać, czują, że te ubrania, które mają w szafie, nie do końca już do nich pasują, tym, kim teraz są, że potrzebują zmiany, że chcą po prostu coś zmienić i fajnie się czuć, ale nie wiedzą, co mają zrobić, nie wiedzą, jak to mają zrobić, jak dobrać dla siebie ubrania, jak stworzyć taką garderobę, która będzie właśnie spersonalizowana bezpośrednio do nich. I dlatego też zauważam, że ta świadomość takiej zmiany, bardziej poznania siebie jest właśnie wtedy, kiedy kobiety są starsze. I kiedy rozmawiam z kobietą i prowadzę taką wstępną rozmowę do naszej współpracy, taką bezpłatną konsultację, to bardzo często na moje pytanie, jak chciałabyś się czuć w ubraniach, które na sobie nosisz, słyszę kobieco. Także też mogę potwierdzić to, że wygląd dla kobiet ma znaczenie w tym aspekcie kobiecości. I u siebie także zauważam, że im jestem starsza, tym bardziej zwracam uwagę na to, co kupuję. Oczywiście też z racji tego, czym się zajmuję na co dzień. <laughs> No właśnie zajmuję się dobieraniem ubrań. Jednocześnie też w moich odczuciach jako kobiety zauważam, że kiedyś, jak byłam nastolatką, to miałam różne ubrania w szafie i to, co było akurat modne i na czasie, to chciałam to już mieć i od razu zacząć nosić i wypróbować, sprawdzać. I to jest okej w przypadku oczywiście nastolatek, jak najbardziej, bo kiedy ja przeglądam szafy nastolatek, to tak właśnie jest. I to jest okej, to jest w porządku, to jest takie poszukiwanie samej siebie, sprawdzanie, co jest dla mnie, właśnie po to, żeby też przejść przez ten czas, taki ten etap poszukiwania siebie, kiedy dojdziesz do takiego momentu, gdzie czujesz, że fajnie by było coś zmienić, bo czuję, że to już nie jest do końca moje, co nosiłam wcześniej. I tak na przestrzeni czasu mogę powiedzieć, że teraz wiem, kim jestem, jakie ubrania do mnie pasują. Dwa lata temu byłam bardziej kolorowa, dziś jestem bardziej stonowana. Taki jest moment, zobaczymy jak dalej. Mój styl też ewoluuje. Dzisiaj jest to na przykład taki lakier w odcieniu bardzo takim naturalnym, Premium Line, zakupiona w Rossmannie.
Linia powiedziała.
Kolor pomadki na przykład też bardzo naturalny, to jest akurat odcień Nude z serii The One, Oriflame, bardzo lubię. No i dwa lata temu z pewnością ten lakier byłby czerwony, no bo był. A dzisiaj już jest bardziej spokojny. I też na czas sesji, kiedy ja czuję się dzisiaj kobieco, ubrałam sobie właśnie taką spódniczkę ze skóry, wysokie kozaki, naturalny kolor basicu ze Stradivariusa. No i to jest strój, w którym ja dzisiaj, teraz czuję się kobieco. Kat, kochana, mam do Ciebie pytanie a propos kobiecości. Wiem, że jesteś fotografką, wspaniałą fotografką, gdzie bardzo często też pracujesz z kobietami i Robisz wspaniałe zdjęcia, też jesteś fotografką gwiazd. Mam do Ciebie dzisiaj takie pytanie a propos kobiecości, bo kiedy prowadzisz właśnie takie sesje z kobietami, to co najczęściej obserwujesz? Jaką kobiecość w tym też zauważasz? Kiedy ta kobiecość się wyzwala i objawia podczas sesji zdjęciowych?
No, dla mnie tak naprawdę najważniejsze w tej sesji zdjęciowej to jest samo spotkanie z człowiekiem i poznanie jego, jego całej historii życiowej. Ja, żeby zacząć zdjęcia, muszę tak naprawdę zobaczyć człowieka, dlatego dla mnie najważniejsza jest zawsze ta nasza rozmowa, którą sobie prowadzimy. I właśnie w tych sesjach kobiecych właśnie zawsze mnie interesują te historie kobiet, ale takie wspólne rozmawianie tak naprawdę, dzielenie się tym, co nas spotkało w życiu. A same zdjęcia tak naprawdę ja robię pomiędzy, pomiędzy rozmowami i to, co zawsze obserwuję, to, co najbardziej lubię, to właśnie to, kiedy, kiedy zaczynamy rozmawiać, kiedy się czujemy jak dwie najlepsze koleżanki, które mogą się podzielić różnymi swoimi historiami i to mi się najbardziej podoba, kiedy wtedy jest taki luz naturalny, kiedy wtedy nie trzeba pozować, bo tak naprawdę w tym całym pozowaniu chodzi o to, żeby właśnie pokazać naturalne postawy, naturalną mimikę. No, także zdjęcia robię pomiędzy rozmowami.
Jestem ciekawa, dziewczyny, jakie Wy zmiany obserwujecie u siebie, które zaistniały u Was właśnie na przestrzeni czasu.
Siebie.
Jakie ubrania kiedyś do Was pasowały, a w czym dziś czujecie się dobrze. I powiem Wam, że piękne komentarze czytałam ostatnio pod filmem Analiza stylu i Anmar napisała w komentarzu właśnie pod tym filmem: hej, ja zostawiam wszystkie klasyki z cudownych materiałów, wełna, jedwab i tym podobne, bo w nich czuję się wyjątkowo i luksusowo. Agnieszka Schneider napisała: hejka, ja jeszcze nie wiem, czego nie zabiorę ze sobą, ale nowością będą kolczyki koła i kolorek. Sweterek limonkowy właśnie do mnie idzie. Super. Normalnie jak przeczytałam ten komentarz, to czułam się, że ten sweterek też już do mnie idzie, byłam bardzo podekscytowana. Sylwia napisała: zabieram do tego roku sukienki, spódnice i koszulę. I teraz też możemy sobie zadać takie pytanie, co naprawdę jest kobiecością? Kiedy czujesz się kobieco, nosząc jakie ubrania? Bo w moim odczuciu to jest tak, że jest taki stereotyp, który jest narzucony, taki ideał kobiecości, z którym kojarzą się na przykład szpilki, czerwona pomadka czy po prostu długie włosy. Ja osobiście czuję, że każda z nas jest kobieca na swój sposób. Dla każdej z nas kobiecość będzie po prostu oznaczała co innego. Zatem czy może w ogóle istnieć jedna taka definicja kobiecości?
Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Chcę Ci dzisiaj zadać bardzo ważne pytanie dla, do Ciebie jako psychologa, terapeutki i też osoby, która jest bardzo często zapraszana do telewizji właśnie jako ekspert na różne tematy psychologiczne się bardzo często też wypowiadasz, ale przede wszystkim Tobie dzisiaj też jako kobiety chciałabym zadać takie pytanie, czym jest dla Ciebie kobiecość i kiedy Ty czujesz się kobieco, w jakich ubraniach?
Wiesz co, kobiecość dla mnie jest to przede wszystkim energia. Energia, którą ja emanuję, którą emanują właśnie kobiety i czasami bardzo trudno uchwycić to jednym słowem, bo to jest tembr głosu, to jest mimika, sposób poruszania się. Powiem szczerze, że od zawsze słyszałam, że jestem kobieca. Ja czasami w ogóle tego nie rozumiałam, na czym ta kobiecość ma polegać, ponieważ ja byłam sobą. I bywa tak, że niektóre z kobiet mają powiedzmy trochę więcej, może w sobie tego seksapilu, niektóre trochę mniej, natomiast im bardziej my jesteśmy w zgodzie ze sobą, im bardziej my czujemy siebie, to wtedy też czujemy swoją kobiecość. I no, tak to rozumiem, że ja znam siebie, swoje ciała, bo poznaję siebie, to co lubię, to co sprawia mi przyjemność i też w obcowaniu z innymi, zarówno z mężczyznami, jak i z kobietami, pozwalam sobie, żeby ta moja kobieca energia wybrzmiewała. A jeżeli chodzi o stroje, to przyznam szczerze, że od dłuższego czasu są to sukienki, więc to nie przypadek.
Właśnie widzę, że masz piękną sukienkę.
Tak, ja, ja się cudownie czuję właśnie w takich sukienkach. Długie, kopertowe, też podkreślające talię. No taką mam fazę teraz, ale co ciekawe, ostatnio, po naprawdę wielu latach, przemówił do mnie sweterek, serek i obcisłe dżinsy.
Mhm.
I sobie myślę, o co chodzi, co się dzieje? I doszłam do tego, że odezwała się we mnie jakaś nastoletnia część nastolatki po prostu, ale też tej kobiecej. Dlatego kobiecość naprawdę ma wiele wymiarów. To nie są tylko sukienki, czy to nie są, nie wiem, prześwitujące bluzki. Ważne jest to, by w danym stroju poczuć się kobieco. Czyli ja dzisiaj czuję się naprawdę kobieco, cudownie się czuję i pamiętam, że w tamtych dżinsach też się czułam wspaniale.
Obserwuję, że tak naprawdę każda szafa, którą tworzyłam, była indywidualna, spersonalizowana. I dla każdej z nas takie preferencje kobiecości będą inne. Jedna z nas będzie czuła się kobieco na przykład w krótkich włosach, jedna z nas będzie się czuła kobieco w długich włosach, dla jednej będą kobiece buty właśnie takie bardzo ciężkie, jakieś glany, a dla drugiej szpilki czy też sandałki. I powiedziałabym, że dla mnie kobiecość jest wtedy, kiedy nosisz ubrania, które są w zgodzie ze sobą, bo to one wyzwalają w tobie kobiecość. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Sesję uważam za bardzo, bardzo udaną, wspaniały, spędzony też dzień z dziewczynami. Po sesji oczywiście poszłyśmy sobie na coś pysznego do werandy, która znajduje się bardzo blisko Starego Rynku w Poznaniu. Także serdecznie Wam polecam. Pyszne jedzonko, bardzo zdrowe. Oczywiście wiecie, że ja to lubię. Dajcie znać, jak podobał się Wam dzisiejszy temat, dzisiejszy odcinek. Jeśli macie oczywiście pytania do mnie i chcecie się podzielić swoją refleksją, będzie mi bardzo miło, kiedy wpiszecie oczywiście w komentarzu. No i oczywiście spotykamy się już za tydzień, bo przygotowuję dla Was taki odcinek o zestawieniach monochromatycznych, jak łączyć takie zestawy i będę miała dla Was takie właśnie fajne propozycje. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Agnieszka. Pa, pa.